I miło nam, że możemy dzisiaj otworzyć Centrum Informacji. Jest to wyjątkowa sytuacja, ponieważ w Chojnie tak naprawdę nigdy nie było Centrum Informacji. Będzie to pierwszy taki punkt, w którym na pewno z chęcią zajrzą mieszkańcy Chojny, ale przede wszystkim też i turyści, ponieważ tutaj zgromadziły się dobre myśli, dobrzy ludzie, ale też i dobre pomysły. Myślę, że Państwo jak wejdziecie już do Centrum Informacji, to zobaczycie, że jest to atrakcyjne miejsce zarówno dla mieszkańców, jak i dla turystów, a mamy nadzieję, że niedługo z tego też punktu będą korzystać tutaj dzieci ze szkół, ponieważ również będziemy tu prowadzili lekcje z dziedzictwa kulturowego, historii naszego miasta, bo w końcu należy przybliżać historię tego pięknego, naprawdę pięknego miasta i cieszę się, że możemy tutaj, będziemy mogli tu przedstawiać właśnie takie sceny, a już tutaj obiecałam, również pani redaktor powiedziałam, że niedługo również w czasie ferii dzieci będą mogły sobie grać w kapsle, ale wymyślimy taką grę, żeby też przy kapslach poznały historię naszego miasta, a zobaczycie dlaczego, bo zwróćcie uwagę, będziecie wchodzić i zwróćcie uwagę na podłogę, jak ona wygląda.
Widać, że
Błogosławię to cięcie.